Przez dziesiątki lat nazywano ich paranoikami, szaleńcami. Wyśmiewano ich teorie, uznawano za bajki i wymysły chorej wyobraźni. Aż do momentu, gdy tajne dokumenty zostały odtajnione, a to, co wydawało się niemożliwe, okazało się prawdą. Dziś zabierzemy Was w podróż przez pięć historii, które przeszły drogę od teorii spiskowych do historycznej prawdy. Prawdy, która odsłania mroczną stronę instytucji, którym powinniśmy ufać. Część pierwsza. Eksperyment Tuskegee. Hrabstwo Macon, Alabama, tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rok. Dla trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu czarnoskórych mężczyzn rozpoczyna się koszmar, który potrwa czterdzieści lat. Rządowa agencja U S Public Health Service rozpoczyna to, co oficjalnie nazywa badaniem przebiegu nieleczonej kiły u murzynów. W rzeczywistości jednak rozpoczyna się jeden z najbardziej nieetycznych eksperymentów medycznych w historii Stanów Zjednoczonych. Ma pan szczęście. Został pan wybrany do bezpłatnego programu leczenia złej krwi. Zła krew, tak eufemistycznie nazywano chorobę. Pacjentom nie powiedziano, że cierpią na kiłę. Nie powiedziano im też, że nie będą leczeni. Zamiast leczyć, lekarze obserwowali. Dokumentowali postęp choroby, przeprowadzali bolesne nakłucia lędźwiowe, które nazywali zabiegami specjalnymi. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku penicylina stała się standardowym lekiem na kiłę. Mimo to uczestników eksperymentu nadal pozostawiono bez leczenia przez czterdzieści lat. Eksperyment Tuskegee to nie tylko historia rasizmu, to historia śmiertelnej ciekawości naukowej, która przedłożyła dane nad ludzkie życie. Szacuje się, że co najmniej sto dwadzieścia osiem mężczyzn zmarło bezpośrednio w wyniku nieleczonego syfilisu. Dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, gdy dziennikarz Jean Heller z Associated Press opublikował prawdę o eksperymencie, badanie zostało przerwane. Ale dla setek rodzin było już za późno. To, co zrobił rząd Stanów Zjednoczonych, było haniebne, głęboko, głęboko, moralnie złe. Przepraszam, powiedział prezydent Bill Clinton, oficjalnie przepraszając za eksperyment w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Ale pytanie pozostaje, ile jeszcze tajnych eksperymentów czeka na ujawnienie? Część dwa. Projekt M K Ultra. Wyobraźcie sobie, że wasze myśli nie należą do was, że wasz umysł jest polem bitwy w zimnej wojnie. Dla tysięcy nieświadomych Amerykanów nie była to paranoja. To była rzeczywistość. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, w atmosferze strachu przed komunistyczną kontrolą umysłu, C I A rozpoczyna tajny program o kryptonimie M K Ultra. Na jego czele staje chemik Sidney Gottlieb, człowiek, którego później nazwą Czarnym Czarodziejem.
Przez ponad dwie dekady C I A przeprowadza eksperymenty z użyciem L S D, meskaliny, heroiny, elektrycznych wstrząsów i hipnozy. Celem odkrycie metod kontroli ludzkiego umysłu i technik przesłuchań. Ofiarami padają przypadkowi cywile, prostytutki, więźniowie i pacjenci szpitali psychiatrycznych. Wielu z nich nigdy nie dowie się, że byli częścią eksperymentu. Frank Olson, naukowiec pracujący dla rządu, otrzymuje L S D bez swojej wiedzy podczas służbowego spotkania w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Dziewięć dni później wyskakuje przez okno hotelowe. Jego śmierć zostanie uznana za samobójstwo. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, w obliczu rosnących pytań, dyrektor C I A Richard Helms nakazuje zniszczenie wszystkich dokumentów związanych z M K Ultra. Jednak około dwudziestu tysięcy dokumentów przetrwało dzięki błędowi archiwizacyjnemu. Gdy prawda wychodzi na jaw podczas przesłuchań Komisji Churcha w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, Amerykanie są zszokowani. Program, który brzmiał jak fabuła science fiction, okazuje się rzeczywistością. Należy pamiętać kontekst. Zimna wojna, strach przed komunizmem. To nie usprawiedliwia tych działań, ale pomaga zrozumieć, dlaczego racjonalni ludzie uważali te eksperymenty za konieczne. M K Ultra oficjalnie zakończono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Ale wielu badaczy zadaje pytanie, czy naprawdę się skończył, czy po prostu zmienił nazwę? Część trzy. Operacja Mockingbird. Informacja to władza. A kto kontroluje informacje, kontroluje opinię publiczną. W szczytowym okresie zimnej wojny C I A postanowiła przejąć tę kontrolę. W późnych latach czterdziestych Frank Wisner, dyrektor Office of Policy Coordination, uruchamia tajną operację C I A o kryptonimie Mockingbird, przedrzeźniacz. Plan był prosty i genialny zarazem. Zrekrutować czołowych amerykańskich dziennikarzy do szerzenia narracji korzystnej dla interesów U S A. Niebawem setki gazet, magazynów i stacji radiowych nieświadomie przekazują treści kierowane przez C I A. C I A opłacała dziennikarzy, redaktorów, a nawet całe organizacje medialne. Dzięki nim kontrolowała, które informacje o zimnej wojnie, Związku Radzieckim czy ruchach lewicowych trafiają do amerykańskich domów. Za dwieście sześćdziesiąt pięć milionów dolarów rocznie z pieniędzy podatników C I A kształtowała opinię publiczną, promując antykomunistyczną narrację i tłumiąc głosy krytyczne wobec polityki U S A. Odkryliśmy, że C I A posiada dziesiątki płatnych operatorów w głównych amerykańskich organizacjach medialnych, stwierdził senator Church podczas przesłuchań. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku dziennikarz Carl Bernstein, ten sam, który pomógł ujawnić aferę Watergate, publikuje wyniki swojego śledztwa. Ponad czterysta amerykańskich dziennikarzy potajemnie współpracowało z C I A.
Wielu dziennikarzy wierzyło, że służy krajowi. Zimna wojna była prawdziwa, zagrożenie komunizmem było prawdziwe. Linia między dziennikarstwem a patriotyzmem została zatarta. Choć C I A oficjalnie zakończyła operację Mockingbird, pytania o niezależność mediów i rządowe wpływy pozostają aktualne do dziś. Część czwarty. Operacja Paperclip, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Druga wojna światowa dobiega końca. Zrujnowane Niemcy skrywają skarb, o który rywalizują zwycięskie mocarstwa. Tym skarbem nie jest złoto czy dzieła sztuki, ale umysły. Naukowcy, którzy przez lata pracowali dla nazistowskiego reżimu. Operacja Paperclip, nazwana tak od spinaczy, którymi oznaczano akta wybranych naukowców, była tajnym programem amerykańskiego wywiadu, mającym na celu pozyskanie niemieckich specjalistów przed Związkiem Radzieckim. Wernher von Braun, twórca rakiet W dwa, które terroryzowały Londyn, członek S S wykorzystujący pracę przymusową więźniów obozów koncentracyjnych. Po wojnie staje się bohaterem amerykańskiego programu kosmicznego i jednym z twórców misji Apollo na Księżyc. Problem był oczywisty. Amerykańskie prawo zabraniało zatrudniania nazistów. Rozwiązanie? Wybielanie przeszłości. Joint Intelligence Objectives Agency systematycznie fałszowała akta naukowców, usuwając dowody członkostwa w partii nazistowskiej i powiązań z S S. Choć prezydent Truman oficjalnie zabronił rekrutacji nazistów, zakaz ten był systematycznie ignorowany. Około tysiąc sześćset niemieckich naukowców i ich rodzin zostało sprowadzonych do U S A. Program przyniósł Ameryce ogromne korzyści technologiczne. Niemieccy naukowcy przyczynili się do rozwoju amerykańskiej technologii rakietowej, medycyny wojskowej, chemii i wielu innych dziedzin. Operacja Paperclip stawia fundamentalne pytanie etyczne. Czy wolno nam korzystać z wiedzy zdobytej w niemoralny sposób? Czy cele, nawet tak szlachetne jak eksploracja kosmosu, uświęcają środki? Przez dekady rząd U S A zaprzeczał współpracy z nazistowskimi naukowcami. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, dzięki Freedom of Information Act, prawda o operacji Paperclip została w pełni ujawniona. Część piąta. Operacja Northwoods. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok. Zimna wojna osiąga temperaturę wrzenia. Fidel Castro, komunistyczny przywódca Kuby, stanowi cierń w boku Stanów Zjednoczonych, zaledwie dziewięćdziesiąt mil od wybrzeży Florydy. W gabinetach najwyższego dowództwa wojskowego U S A rodzi się plan tak szokujący, że trudno uwierzyć w jego autentyczność. Plan, który zakłada atakowanie własnych obywateli. Generał Lyman Lemnitzer, przewodniczący Kolegium Połączonych Szefów Sztabów, podpisuje dokument zatytułowany Operacja Northwoods. Jego cel – stworzyć pretekst do inwazji na Kubę.
Plan obejmuje serię fałszywych ataków terrorystycznych na amerykańskiej ziemi, które miałyby być przypisane reżimowi Castro. Wśród propozycji zamachy bombowe w amerykańskich miastach, zatopienie statku pełnego kubańskich uchodźców, porwania samolotów, a nawet sfingowany atak na bazę w Guantanamo. Każdy z tych incydentów byłby przypisany Kubie, co pozwoliłoby nam przekonać opinię międzynarodową i amerykańską społeczność o konieczności interwencji militarnej. Tak brzmiało uzasadnienie planu. Innymi słowy, najwyższe dowództwo wojskowe U S A proponowało terroryzowanie i zabijanie własnych obywateli, by wywołać wojnę. Plan trafia na biurko prezydenta Johna F. Kennedy'ego, który jest zszokowany jego treścią i kategorycznie go odrzuca. Wkrótce potem Kennedy usuwa generała Lemnitzera ze stanowiska. Przez ponad trzydzieści lat dokumenty operacji Northwoods pozostawały ściśle tajne. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, dzięki ustawie o wolności informacji, ujrzały światło dzienne. Operacja Northwoods pokazuje, jak daleko byli gotowi posunąć się niektórzy oficjele w okresie zimnej wojny. To powinna być lekcja i przestroga dla każdego pokolenia. Ten odtajniony dokument stał się jednym z najbardziej niepokojących dowodów na to, że niektóre teorie spiskowe dotyczące fałszywych operacji pod fałszywą flagą nie są tak niedorzeczne, jak mogłoby się wydawać. Zakończenie. Pięć historii, pięć teorii spiskowych, które okazały się prawdą. Eksperyment Tuskegee, projekt M K Ultra, operacja Mockingbird, operacja Paperclip i operacja Northwoods. Wszystkie one przeszły drogę od szalonych teorii do udokumentowanych faktów historycznych. Te historie uczą nas czegoś ważnego. Zdrowy sceptycyzm wobec władzy nie jest paranoją. Może być przejawem rozsądku. Nie wszystkie teorie spiskowe są prawdziwe, ale niektóre z nich, jak pokazuje historia, okazują się być dokładnym opisem rzeczywistości. Kiedy następnym razem usłyszysz teorię, która wydaje się zbyt szalona, by mogła być prawdziwa, pamiętaj, historia ma tendencję do ujawniania swoich najciemniejszych sekretów. Często po dekadach, kiedy ci, którzy próbowali ostrzec innych, zostali już dawno zapomniani i wyśmiani. A najważniejsze pytanie brzmi, ile jeszcze tajemnic czeka na ujawnienie? Ile jeszcze szalonych teorii okaże się prawdą za trzydzieści, pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat?